Czy wiesz, że orzechy, które spożywasz codziennie, mogą mieć duży wpływ na zdrowie mózgu i pamięć? Większość ludzi uważa orzechy za chrupiącą przekąskę do kawy lub dodatek do sałatki. Jednak lekarze zajmujący się mózgiem na całym świecie zwracają uwagę, że niektóre orzechy mogą wyostrzyć myślenie, podczas gdy inne mogą z czasem zaciemniać umysł i szkodzić zdrowiu. Może cię zaskoczyć fakt, że nie wszystkie orzechy są takie same. Niektóre z nich dostarczają cennych składników odżywczych, które pomagają utrzymać sprawność umysłową, chronią naczynia krwionośne i zmniejszają stan zapalny, podczas gdy inne mogą działać na niekorzyść. W tym filmie omówimy 3 orzechy, które warto dodać do swojej diety oraz 3 orzechy, których należy unikać, a także wpływ każdego z nich na pamięć, koncentrację i zdrowie mózgu. Po drodze dowiesz się również, jak osoby starsze, takie jak ty, zauważyły zmiany w swojej jasności umysłu i poziomie energii po prostu dzięki zwróceniu większej uwagi na te codzienne produkty spożywcze. Pod koniec filmu poczujesz się pewniej w dokonywaniu wyborów i będziesz mieć większą kontrolę nad własnym zdrowiem. Zostań z nami do końca, ponieważ nie jest to tylko kolejna lista produktów spożywczych. Chodzi o zrozumienie, jak drobne rzeczy, takie jak przekąski w twojej spiżarni, mogą mieć duże znaczenie dla utrzymania sprawności umysłowej, stabilnej pracy serca i dobrego samopoczucia fizycznego przez wiele lat. A teraz zacznijmy. Numer 1. Orzechy włoskie. Orzechy włoskie wyróżniają się spośród wszystkich orzechów niezwykłym sposobem, w jaki wspierają mózg. Wielu lekarzy nazywa je nawet pokarmem dla mózgu ze względu na ich ścisły związek z ostrością umysłu i ochroną pamięci. Orzechy włoskie są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3. Ten sam rodzaj zdrowego tłuszczu, który znajduje się w rybach i pomaga zmniejszyć stan zapalny w mózgu. Stan zapalny jest jednym z największych zagrożeń dla pamięci i jasnego myślenia. Wraz z wiekiem orzechy włoskie działają jak naturalna tarcza. Zawierają również przeciwutleniacze, które chronią komórki mózgowe przed uszkodzeniami spowodowanymi stresem i starzeniem się. To prawie jak założenie mózgowi zbroi chroniącej przed upływem czasu. Seniorzy, którzy regularnie spożywają garść orzechów włoskich, często zgłaszają, że czują się bardziej skoncentrowani, mają więcej energii, a nawet są bardziej zrównoważeni emocjonalnie. Nie jest to zaskakujące, ponieważ orzechy włoskie pomagają utrzymać płynną komunikację między komórkami mózgowymi, ułatwiając naukę, zapamiętywanie i zachowanie czujności. Wyobraź sobie 82-letniego mężczyznę o imieniu George, który miał problemy z zapamiętywaniem drobnych rzeczy, takich jak miejsce, w którym położył okulary. Po włączeniu orzechów włoskich do swojej codziennej diety, zaledwie garść po południu zauważył, że myśli jaśniej. Powiedział, że czuł się, jakby jego mózg budził się każdego dnia nieco bardziej.
Chociaż orzechy włoskie nie są magicznym lekarstwem, ta niewielka zmiana pokazuje, jak potężne mogą być odpowiednie produkty spożywcze, gdy są stałym elementem naszego życia. Nie trzeba wiele. Nawet 4 lub 5 całych orzechów włoskich może dostarczyć mózgowi składników odżywczych potrzebnych do sprawniejszego funkcjonowania. Wiele osób starszych zastanawia się, jak najlepiej spożywać orzechy włoskie. Odpowiedź jest prosta. Należy jeść je na surowo lub lekko prażone, bez dodatku cukru lub soli. Gdy są pokryte cukrem lub mocno przyprawione, tracą większość swoich właściwości. Zachowanie naturalnego stanu pozwala zachować kwasy omega-3 i przeciwutleniacze, których potrzebuje organizm i mózg. Niektórzy lubią posypywać posiekanymi orzechami włoskimi płatki owsiane, jogurt lub sałatki, aby w łatwy sposób włączyć je do codziennych posiłków. Zaletą orzechów włoskich jest to, że zapewniają zarówno natychmiastowe, jak i długotrwałe wsparcie. Od razu można zauważyć stabilniejszy nastrój i nieco większą jasność umysłu. Z czasem przyczyniają się one do wzmocnienia pamięci, lepszej ochrony przed pogorszeniem funkcji umysłowych i poprawy zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Dla seniorów, którzy chcą zachować niezależność, cieszyć się ulubionymi hobby i zachować bystrość umysłu, orzechy włoskie są naprawdę jedną z najmądrzejszych przekąsek, jakie można wybrać. Numer 2 to migdały. Migdały to kolejne orzechy, które lekarze zajmujący się mózgiem często podkreślają ze względu na ich wyjątkową zdolność do dostarczania stałej energii, jednocześnie chroniąc pamięć i koncentrację. Jednym z najcenniejszych składników odżywczych w migdałach jest witamina E, która, jak wykazano, pomaga spowolnić związane z wiekiem pogorszenie funkcji poznawczych. Witamina E działa jak naturalna ochrona przed uszkodzeniami komórek mózgowych, niczym tarcza, która chroni połączenia w mózgu przed zużyciem wraz z wiekiem. Dla seniorów może to oznaczać zachowanie lepszej pamięci, większą koncentrację, a nawet większą pewność siebie w codziennych rozmowach lub czynnościach. Oprócz popraw cukru we krwi i zapobiega zmęczeniu, które często towarzyszy niezdrowym przekąskom. Osoby starsze czasami opisują popołudnia jako najtrudniejszy czas na zachowanie czujności. Jednak niewielka garść migdałów może zapewnić wystarczającą ilość stałego paliwa, aby przetrwać ten czas bez późniejszego spadku energii. Dzięki temu migdały są nie tylko przyjazne dla mózgu, ale także dla życia, dostarczając energii bez żadnych negatywnych skutków. Weźmy na przykład 77-letnią kobietę o imieniu Margaret. Zauważyła, że po południu łatwo się męczy i często zapomina o drobnych szczegółach, takich jak zażycie leków. Zaczęła nosić w torebce małą torebkę migdałów i codziennie zjadała kilka między obiadem a kolacją.
Z czasem zauważyła nie tylko więcej energii, ale także mniej pomyłek umysłowych. Chociaż żadna pojedyncza potrawa nie rozwiązuje wszystkich problemów, jej doświadczenie odzwierciedla to, co zgłasza wielu seniorów, gdy migdały stają się częścią ich codziennej diety. Kluczem do sukcesu w przypadku migdałów jest umiar i przygotowanie. Wybieraj zwykłe, niesolone migdały, aby uniknąć nadmiaru sodu i spożywaj niewielkie porcje, około garści. Aby urozmaicić menu, można je dodać do płatków owsianych, zmiksować w smoothie lub dodać do sałatek. Migdały w prostej postaci pozostają jednym z najbardziej dostępnych i wszechstronnych sposobów na delikatne pobudzenie zarówno umysłu, jak i ciała. W dłuższej perspektywie migdały nie zapewniają szybkich rezultatów, ale pomagają budować odporność. Pomagają mózgowi przeciwdziałać starzeniu się, wspomagają krążenie i utrzymują równowagę energetyczną przez cały dzień. To właśnie te cechy sprawiają, że migdały są jednym z trzech najbardziej cenionych orzechów. Lekarze zalecają je dla zachowania zdrowia mózgu i pewności siebie w starszym wieku. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, napisz komentarz numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Numer 3. Pistacje. Pistacje mogą być małe, ale mają ogromną moc, jeśli chodzi o wspieranie mózgu i układu nerwowego. Te małe zielone orzechy są szczególnie cenione za bogactwo przeciwutleniaczy, w tym luteiny i zeaksantyny, które często kojarzone są ze zdrowiem oczu, ale mają również silne działanie ochronne dla mózgu. Przeciwutleniacze zwalczają wolne rodniki, czyli niestabilne cząsteczki, które z czasem mogą uszkadzać komórki. Obniżając poziom stresu oksydacyjnego, pistacje pomagają utrzymać czystość linii komunikacyjnych mózgu, dzięki czemu sygnały mogą płynąć bez zakłóceń, a pamięć pozostaje dłużej ostra. Kolejną wyjątkową zaletą pistacji jest ich zdolność do stymulowania fal mózgowych związanych z uczeniem się i pamięcią. Badania wykazały, że spożywanie pistacji może wzmacniać fale gamma w mózgu, które są związane z lepszym przetwarzaniem informacji, percepcją i pamięcią. Wyobraź sobie swój mózg jako orkiestrę. Fale gamma są jak dyrygent, który dba o synchronizację wszystkich instrumentów. Pistacje działają prawie jak kamerton, pomagając mózgowi grać harmonijnie, co jest szczególnie ważne dla seniorów, którzy chcą zachować sprawność umysłową i zaangażowanie w codzienne życie. Pistacje są również bogate w zdrowe tłuszcze i białko pochodzenia roślinnego, dzięki czemu doskonale nadają się do wyrównywania poziomu cukru we krwi.
Stabilny poziom cukru we krwi ma kluczowe znaczenie dla seniorów, ponieważ wahania poziomu glukozy mogą prowadzić do zmęczenia, drażliwości, a nawet spadków koncentracji. Zapewniając stały dopływ energii, pistacje pomagają uniknąć momentów, w których umysł jest zamglony, a ciało wyczerpane. Ta równowaga nie tylko wspiera funkcjonowanie mózgu, ale także poprawia ogólny nastrój i jakość życia. Weźmy na przykład 72-letniego mężczyznę o imieniu George. Często lubił rozwiązywać krzyżówki, ale w połowie zadania tracił koncentrację. Po tym jak lekarz zasugerował mu dodanie pistacji do diety, George zaczął jeść małą miseczkę pistacji po południu. W ciągu kilku tygodni zauważył, że jego koncentracja poprawiła się i mógł z większą łatwością rozwiązywać krzyżówki. Nie chodziło tylko o samą przekąskę. Chodziło o dostarczenie jego mózgowi składników odżywczych potrzebnych do optymalnego funkcjonowania. Zasadniczo pistacje działają zarówno jako ochrona, jak i wzmacniacz mózgu. Zmniejszają uszkodzenia, poprawiają aktywność fal mózgowych i zapewniają zrównoważone paliwo dla ciała i umysłu. Wśród orzechów najczęściej chwalonych przez lekarzy zajmujących się mózgiem pistacje zajmują szczególne miejsce ze względu na to, jak bezpośrednio wpływają na pamięć i energię umysłową, dając seniorom jeszcze jedno naturalne narzędzie do utrzymania aktywności i odporności umysłowej. Numer 4. Solone i prażone orzechy z dodatkami. Chociaż orzechy mogą być cennym elementem diety sprzyjającej zdrowiu mózgu, sposób ciśnienie krwi. Z czasem podwyższone ciśnienie krwi zwiększa ryzyko udaru mózgu i zmniejsza przepływ krwi do mózgu. Dla seniorów jest to szczególnie niepokojące, ponieważ krążenie odgrywa kluczową rolę w pamięci i ogólnej wydajności mózgu. Wiele orzechów prażonych dostępnych w handlu jest również gotowanych w wysokich temperaturach w olejach, które nie są zdrowe. Oleje te, często rafinowane lub uwodornione, mogą prowadzić do stanów zapalnych w organizmie, a przewlekłe stany zapalne są ściśle związane z pogorszeniem funkcji poznawczych. Mimo że same orzechy mogą zawierać składniki odżywcze korzystne dla mózgu, proces przetwarzania pozbawia je tych właściwości i zastępuje szkodliwymi związkami. Wyobraź sobie, że bierzesz świeże warzywo, smażysz je na niezdrowym oleju, a następnie posypujesz solą. Problemem nie jest już samo warzywo, ale sposób, w jaki zostało zmienione. Kolejną wadą orzechów smakowych jest obecność dodatków i konserwantów. Sztuczne przyprawy, takie jak polewy barbecue lub miodowe, często zawierają duże ilości cukru i substancji chemicznych, które zaburzają poziom cukru we krwi i mogą dodatkowo obciążać mózg. W przypadku osób starszych, których metabolizm naturalnie spowalnia wraz z wiekiem, cukry te pozostają dłużej w krwiobiegu, zwiększając ryzyko zmęczenia i mgły mózgowej. Z czasem może to osłabiać koncentrację i utrudniać utrzymanie sprawności umysłowej.
Weźmy na przykład Nancy, 68-latką, która uwielbia podjadać orzeszki ziemne o różnych smakach podczas oglądania programów telewizyjnych. Nie zdawała sobie sprawy, że dodatkowy sód zawarty w sztucznych aromatach przyczynia się do jej częstych bólów głowy i spowolnienia pamięci. Po przejściu na surowe, niesolone migdały i orzechy włoskie zauważyła poprawę energii i większą jasność umysłu. Zmiana nie była dramatyczna z dnia na dzień, ale w ciągu kilku tygodni różnica była niezaprzeczalna. Najważniejsze wnioski nie są takie, że orzechy są złe, ale że przetworzone wersje zmieniają je w coś, co działa na niekorzyść zdrowia mózgu. Seniorzy powinni wybierać surowe lub lekko prażone orzechy, bez dodatku soli, cukru lub polewy. Prosta garść zwykłych migdałów lub pistacji dostarcza składników odżywczych, podczas gdy ta sama garść pokryta solą lub cukrem staje się potencjalnym zagrożeniem dla zdrowia mózgu i serca. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Orzechy pokryte cukrem lub cukierkami. Same orzechy są potężnymi sprzymierzeńcami mózgu, ale gdy są pokryte cukrem, karmelem lub czekoladą, tracą prawie wszystkie swoje naturalne zalety. Szczególnie dla seniorów te cukierkowe wersje są jednym z najbardziej szkodliwych sposobów spożywania orzechów. Problem nie leży w samym orzechu, ale w cukrze, który go pokrywa. Nadmiar cukru w diecie powoduje skoki poziomu glukozy we krwi, a z czasem te powtarzające się skoki przyczyniają się do insulinooporności. Insulinooporność nie wpływa tylko na organizm. Jest ona powiązana z pogorszeniem pamięci i zwiększonym ryzykiem demencji. Oprócz cukru, sposób przetwarzania tych orzechów często pozbawia je naturalnych olejów i zastępuje je niezdrowymi tłuszczami. Wiele orzechów pokrytych cukrem jest zanurzanych w polewach zawierających uwodornione oleje, aby zapewnić ich trwałość. Oleje te przyczyniają się do stanów zapalnych i zatykania naczyń krwionośnych, co ogranicza dopływ tlenu do mózgu. Dla osób powyżej 60 roku życia zmniejszony dopływ tlenu może prowadzić do zmęczenia, spowolnienia myślenia, a w niektórych przypadkach nawet do zwiększonego ryzyka zaburzeń poznawczych. Kolejnym ukrytym zagrożeniem jest wielkość porcji. Orzechy same w sobie są kaloryczne, a po dodaniu cukru łatwo jest je przejeść. Niewinna garść migdałów w czekoladzie może w rzeczywistości zawierać tyle cukru, co kawałek ciasta. Dla seniorów, którzy mogą już zmagać się z problemami z ciśnieniem krwi, cholesterolem lub cukrzycą, tego rodzaju ukryte nadmierne spożycie cukru staje się z czasem szczególnie niebezpieczne. Nie wpływa to tylko na talię, ale bezpośrednio osłabia czujność umysłową i pamięć.
Weźmy na przykład historię Roberta, 72-latka, który miał zwyczaj spożywania rodzynek w jogurcie i orzeszków ziemnych w cukrze jako swojej ulubionej przekąski. Myślał, że dokonuje zdrowego wyboru, ponieważ były to przecież orzechy i suszone owoce. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że zawartość cukru była wyższa niż w batoniku. Po zapoznaniu się z wpływem cukru na mózg, przeszedł na zwykłe orzechy włoskie i daktyle. W ciągu kilku miesięcy zauważył, że jego energia była bardziej stabilna w ciągu dnia i nie doświadczał już spadków formy umysłowej, które często następowały po spożyciu przekąsek. Wniosek jest jasny. Orzechy należy spożywać bardziej sprawnymi i aktywnymi w codziennym życiu. Numer 6. Paczkowane orzechy smakowe. Wiele z obecnie sprzedawanych orzechów jest pakowanych w kolorowe opakowania i ma smaki takie jak miodowy barbecue, ranch lub pikantne chili. Chociaż mogą smakować kusząco, te smakowe orzechy są często pełne dodatków, które z czasem po cichu szkodzą mózgowi. Głównym problemem nie są same orzechy, ale dodawane do nich sztuczne przyprawy, wzmacniacze smaku i konserwanty. Składniki te mogą powodować przewlekłe stany zapalne w organizmie, a stany zapalne w mózgu są powiązane z pogorszeniem pamięci, a nawet wyższym ryzykiem choroby Alzheimera. Kolejną kwestią jest sód. Wiele orzechów smakowych jest mocno solonych, aby były smaczne i uzależniające. Jednak zbyt duża ilość soli podnosi ciśnienie krwi. U osób starszych wysokie ciśnienie krwi może zmniejszać przepływ krwi do mózgu, co wpływa na koncentrację, pamięć i ogólną sprawność umysłową. Z czasem to ciągłe obciążenie naczyń krwionośnych zwiększa ryzyko udaru lub uszkodzenia małych naczyń, które po cichu osłabiają funkcję mózgu. Ponadto wiele paczkowanych orzechów smakowych zawiera oleje, które nie są przyjazne dla serca. Zamiast być prażone w zdrowych olejach, są one często smażone lub pokrywane tanimi rafinowanymi olejami, które sprzyjają odkładaniu się płytki nazębnej w tętnicach. Odkładanie się płytki nazębnej nie tylko zagraża zdrowiu serca, ale także bezpośrednio zmniejsza ilość tlenu i składników odżywczych potrzebnych mózgowi do optymalnego funkcjonowania. Połączenie soli, niezdrowych olejów i sztucznych substancji chemicznych sprawia, że przekąska, która mogłaby być pożywna, działa na niekorzyść długoterminowego, dobrego samopoczucia organizmu. Prawdziwym przykładem jest Linda, 80-latka, która trzymała w spiżarni zapas przyprawionych orzechów nerkowca. Uwielbiała ich wygodę i wyrazisty smak, ale zaczęła zauważać częstsze bóle głowy i problemy z koncentracją podczas rozwiązywania codziennych krzyżówek. Kiedy jej lekarz przeanalizował jej dietę, zwrócił uwagę na te przetworzone orzechy. Po przejściu na surowe orzechy nerkowca i posypywaniu ich własnymi ziołami w domu, nie tylko poczuła się lepiej fizycznie, ale także zauważyła, że jej umysł jest bardziej przejrzysty i ma więcej energii.
Dlatego lekarze zajmujący się mózgiem konsekwentnie zalecają unikanie pakowanych orzechów smakowych. Jeśli lubisz dodatkowy smak, znacznie lepiej jest przyprawiać orzechy w domu naturalnymi ziołami i przyprawami. Dzięki temu przekąska pozostaje zdrowa i sycąca, a ty masz kontrolę nad tym, co trafia do twojego organizmu. Unikając orzechów smakowych z dodatkami, seniorzy mogą chronić swój mózg i czerpać korzyści z orzechów w ich najczystszej, najbardziej korzystnej formie. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te informacje za wartościowe, napisz komentarz numer 6 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Końcowe przemyślenia. Omówiliśmy 3 rodzaje orzechów, które wzmacniają mózg i 3, które mogą działać na jego niekorzyść. Teraz już wiesz, jak niewielkie zmiany w codziennych wyborach mogą prowadzić do znaczącej poprawy ogólnego samopoczucia. Należy pamiętać, że orzechy w swojej naturalnej i pełnowartościowej postaci są jednym z najprostszych, ale jednocześnie najsilniejszych produktów spożywczych wspomagających pamięć, koncentrację i długotrwałe zdrowie mózgu. Dokonując mądrych wyborów, można nadal czerpać korzyści, unikając jednocześnie ukrytych pułapek związanych z przetworzonymi lub pokrytych cukrem wersjami. Wiele osób starszych może uważać, że wyzwania związane ze starzeniem się są poza ich kontrolą. Jednak historie, które przedstawiliśmy, dowodzą, że jest inaczej. Niezależnie od tego, czy chodzi o Williama, który odzyskał jasność umysłu dzięki orzechom włoskim, Mary, która zachowała sprawność umysłową dzięki migdałom, czy Lindę, która czuje się bardziej skoncentrowana po rezygnacji z orzechów smakowych, przykłady te pokazują, że nigdy nie jest za późno na podjęcie lepszych decyzji. Każdy wybór ma znaczenie. Dobrą wiadomością jest to, że nie wymaga to drastycznych zmian, a jedynie świadomych modyfikacji codziennej diety. Zachęcam więc, abyście rozważając 6 lekcji, którymi się z wami podzieliliśmy, potraktowali je nie jako listę ograniczeń, ale jako przewodnik po budowaniu silniejszej, bardziej świadomej i pełnej energii wersji siebie. Chodzi o odżywianie zarówno ciała, jak i ducha. Każdy z was na to zasługuje. Dziękujemy za udział w dzisiejszym spotkaniu. Chętnie poznamy wasze opinie. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, której nauczyliście się dzisiaj oraz tym, jak zamierzacie ją wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas ważne, więc nie wahajcie się ich dzielić. Czytanie waszych komentarzy stanowi dla nas ogromną motywację i